Rowery, które tworzę, to manifestacja indywidualizmu. Staram się przy każdej realizacji udowadniać, że potrafimy robić rzeczy niemożliwe. Rower z lodu, złoty rower, który wylądował w Las Vegas. Każda z tych realizacji ma na celu pokazanie wszystkim dookoła, że Polacy są wyjątkowi, a rzeczy, które tworzymy, są niepowtarzalne. Rowery bez ograniczeń to pewna manifestacja możliwości. To dowód na to, że jesteśmy w stanie podjąć się praktycznie każdego wyzwania. A przynajmniej dowód na to, że nie boimy się podejmować wyzwań. I to jedna z najważniejszych wartości, jakie wyznaję. Codziennie w mojej głowie pojawiają się nowe pomysły i nie nadążam z ich realizacją. To wyjątkowy dar i mam tego świadomość, dlatego staram się realizować jak najwięcej swoich pomysłów, udowadniając wszystkim dookoła, że warto odstawać od normy, warto realizować pozornie szalone idee, ponieważ największa potęga tkwi właśnie w inności.